Cześć, ja jestem Andrzej, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zagram po raz kolejny w gierkę Seven Days to Die, oczywiście. I na samym wstępie chciałbym pozdrowić wyjątkową osobę, Justynę. Dziękuję, że oglądasz moje filmy i wspierasz mój kanał. Dobra. Na czym to ja tu skończyłem? Dawno mnie tu nie było. O rany, Jesus. Napraw. Um. Okej, mam rękę połamaną.
You again. I'm starting to think you like Doctor Jen.
Nie wiem czemu. Dziwne jakieś. Dobra, przestań gadać głupoty. Stop it. Please some help. Mm-hmm. Woreczek z krwią. Okej.
If I had a duke for every time someone was just looking, I'd be as rich as Trader Joel.
Dobra, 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 dobra. Weź to? Nie. Kurczę, dawno nie grałem w Seven Daysa. Um, co ja miałem zrobić? Zastanawiam się. E, złamaną rękę. Okej, co spowalnia manewrowanie bronią, przeładowywanie, machanie. Szyna lub gips przyspieszą uzdrowienie. Okej. Ataki mocne lub zasięgą opóźniają zdrowienie, a nawet ci przeszkadzają. Szyna lub gips, tak? Szyna lub gips. Okej. Szyna lub gips. Szyna. Drewno. Kawałek tkaniny, taśma hydrauliczna. Kawałek tkaniny, nie mam kawałka tkaniny, będę musiał zdobyć. Taśmę mam, dobra, kawałek tkaniny to idziemy zrobić, nie? No trzeba to trzeba, nie? Jeszcze jak. A co tu jest? Po co mi barwnik? Eee... Aha, to tego nie mogę rozwalić jeszcze. Muszę dalej odejść stąd. Życie. A! Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, witam. Ja jestem Andrzej. Chcesz się ze mną przywitać? Dobrze, proszę bardzo. Wyryło dostałeś. No dawaj, dawaj, no. No, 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 no. Niespodzianka. Już dadłeś? No niemożliwe. No tak szybko cię pokonałem, jak to? Naprawdę? Panie.
Ty... Lagi? Dobra. Jeden i drugi, tak? I teraz przepisy, kawałek tkaniny. Wezmę cztery sztuki. Szyna. Wytwórz. Dobra, szyna się zrobi. Powinno by mi... Powinno być lepiej teraz. Użyj. Okej. Okay. Nice. Mm. Coś tu jeszcze mam. Przeciążenie. Mm, nie wiem, czemu się obniża moje zdrowie. To jest jakieś porąbane, dziwne to. Dziwactwo. Łuk mam, ale strzału nie mam. Też, też nieźle, po prostu mistrzostwo świata. O, Zenek. Wow, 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 ty, ty, stary! Stary! Dobra, dobra. A tu coś się tak rozpędził. Dobrze! Gleba! No. No, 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 no. No wstawaj! Ale nie fajnie tak zza pleców wyskakiwać. To jest bardzo niefajne. No, no, no. Nieładnie, nieładnie wyskakiwać zza pleców. Halo, halo, halo. Jest tu kto? Halo, halo. No, you can't. You can hide forever.
Ciekawe, czy tam w środku coś jest ciekawego. No mam chyba za dużo przedmiotów znowu, jak zwykle. Nie chcę tego. Hmm, muszę muł pociągowy. Gdzie to jest? Szczęśliwy szambrownik? Nie. Sztygar, co ma dźwigar? No, powinienem teraz móc więcej dźwigać. Wow! Trzy dodatkowe miejsca. Nie no, zarąbiście. Nie no. Perfekto. Mm. Open the door. Dzień dobry, tutaj jestem gościem specjalnym. Jest tutaj kto? Halo, halo. Halo, halo, halo. Dzień dobry. Jest tu kto? Halo! Aaaa! Sio! Ty! Pielęgniara! Nie denerwuj mnie. Dobra. Pozbyłem się ciebie. Coś tu było? O nie, Zenek! Zenon! Dawaj go! Glebnąłeś, co? Okej. Nice. Nie! Ty, halo! Musiałem zlecieć jak zwykle mu z góry. Pułapki rozstawione.
Łopata. Lepszy poziom niż mam. O dziwo. Suszarka. Pusta. Nie, to. O. Puszka makaronu. Dobra. Pyk, pstryk. Leżący! Dead no! Hurra! Ciekawe, co tu będzie w środku. Zaraz zobaczymy. Mosiężny kaloryfer. Po co mnie to? Co można z tym, z tym zrobić? Pokaż. Ze złomuj? Nie tam. A ja sobie na mapie zaznaczyłem? Tu jest handlarz, tak? Dobra. Szybki punkt. Jest tam. No zawsze ma jakieś misje dla mnie, więc... No... Już się moja postać zmęczyła. Najwidoczniej.
We've got the best prices in the wasteland.
Co on... Masz jakąś robotę? Pozbądź się zombie jeden i pół kilometra południe. Dobra.
If you do this for me, if you finish two more jobs this week, I will give you Employee of the Month.
Dobra, dobra. Przyjmuję. Coś dostanę w zamian, jak to zrobię. Może pójdę jeszcze do chaty na chwilę, przetopię. Tylko gdzie jest moja chata? A tam. Nie.
Z drugiej strony? Ja sobie nie zaznaczyłem domu, gdzie ja mam swój dom. Nie, jest, tam. Zapisz punkt obserwacyjny. Dom. Dziwne, że ja nie zaznaczyłem sobie tego, więc... Okej. Nie wiem, czemu tego nie zaznaczyłem. Dobra, ee, jakieś głupoty. Mogę to przetopić, więc... No. Kowadło, tygiel. No dobra. Sru, sru, sru. Użyj aloesu. Dobra, chyba idziemy tam, nie? Wykonać jedną misję i szafa gra, nie? W ogóle dziwne, dlaczego ja nie mam strzał? Mam pióra? Mam. Pióra mam, a strzał nie mam? To też takie dziwne nagle. A nie mam więcej? Ja tu żarcie mam. Nie mam. Okej. No trochę słabo, słabo, ale no cóż, dobra, muszę się pozbyć zombie. Dobra. Zaraz, jak tam dojdę, to już będę. Dobra, jestem już na miejscu. Wyczyść obszary, dobra. Z łuku gocz. Okej.
No zginże w końcu. Ile możesz żyć? Zginiesz? Dobra, dziękuję za strzałę. Dobranoc. Ile ich tu jeszcze jest? Wstawać! Już! Hmm. Chodź tutaj, chodź, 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 chodź. Tu, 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 tu. Tu, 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 chodź. Dobrze! Jeszcze żyjesz? A, o, au. Dawać kolejne. Kolejnych dawać. Dobra, tu jest ten ogniowy Johnny. Jeszcze tu gdzieś jakiś powinien być, bo misji nie zrobiłem. Ajajaj. Czy zrobiłem?
Nie no, chyba jeszcze nie. Aha, tu jeszcze muszę wleźć. Tu są jakieś gdzieś. Gdzieś coś. Jesus Christ! Dobra. Ja nie mogę. Tu mi coś na żółto się wyświetla. Nie wiem właśnie, co to jest. Mm. Kurczaki z Kentucky, no. Jezus, kurde. Więcej was nie było? Co? Księciuniu. Łoj! Wryło. Dobra, już muszę wrócić do handlarza najwidoczniej. Dobra, widzimy się na miejscu. Dobra, jestem już na miejscu. Zobaczymy.
Uh, now that you have some money to spend, we're running a ten percent off sale for the rest of the day.
Eee, modification jakaś. Okej. Modification. Polowanie rzut włócznią. Dobra. Dziękuję. Dziękuję, że oglądaliście mój... Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Do usłyszenia w następnym odcinku. Siemano, cześć. Heja.